Nasze wczorajsze przypuszczenia, że komisje grantowe nie zakończą pracy w terminie, okazały się zasadne. Przypomnijmy, że Kociewski Klub Turystyczny zakwestionował niedopuszczenie złożonych przez siebie ofert do konkursu, udowadniając wbrew wyrażonemu pisemnie stanowisku prezydenta, że swoje wnioski wysłał pocztą w prawidłowym terminie. Dziś prezydent zmienił zdanie.
Roszczenia Kociewskiego Klubu Turystycznego okazały się zasadne. Można powiedzieć w skrócie, iż zawinił czynnik ludzki. W związku z powyższym ponownie odbędą się komisje konkursowe, które będą dodatkowo rozpatrywały oferty właśnie tego klubu.
Dodatkowo na stronie Urzędu Miasta ukazał się komunikat o dosyć lakonicznej treści, z której wynika to samo, co przedstawiła pani prezydent, jednak bez wyjaśnienia przyczyn tej decyzji. Komunikat podpisany również przez przewodniczącego Miejskiej Rady Działalności Pożytku Publicznego, więc i jego poprosiliśmy o wypowiedź.
Dzisiaj dzięki pośrednictwu Miejskiej Rady Działalności Pożytku Publicznego osiągnęliśmy kompromis, który polega na tym, że zostaną powtórzone trzy komisje grantowe, do których Kociewski Klub Turystyczny wystosował swoje wnioski.
Kompromis dlatego, że udało się doprowadzić do sytuacji, w której nie będzie konieczności ponownego przeprowadzania całego konkursu grantowego, a tylko podział środków opóźni się w założeniach prezydenta o tydzień.
Doszliśmy do wspólnego wniosku, że zaistniał niezawiniony błąd ludzki związany z przyjmowaniem ofert i należy wziąć pod uwagę wszystkie oferty, które wpłynęły, chociaż pierwotnie sprawiały wrażenie, że wpływały po terminie.
I tutaj, jak zapewnia Wydział Spraw Społecznych, dotyczy to tylko ofert tego jednego stowarzyszenia. Wszystkie oferty pozostałych organizacji zostały dopuszczone do oceny merytorycznej przez komisje grantowe. Co nas więc jeszcze czeka?
Ponownie, jeszcze raz od początku, swoje posiedzenie będą musiały rozpocząć Komisja Edukacji, Komisja Turystyki i Komisja Sportu.
Która to nie dalej jak wczoraj po południu podjęła już decyzję, jaką propozycję podziału środków w sporcie przedstawi prezydentowi. Za tydzień decyzja komisji niekoniecznie już musi być taka sama, jak wypracowana wczoraj.